I już manko, z tej strony Madi i dzisiaj będziemy grać w pewną grę, a nazwę tej gry będziecie mieli w opisie. Więc zobaczcie sobie do opisu po odcinku. Znaczy, nie w trakcie odcinka, w sumie możecie, ale my zaczynamy od może nie kamienia, domu, żeby się rozbudowały tam jakieś wioseczki. No, jak chcecie mnie wspierać, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ten diabeł... Możemy go skasować? I znowu muszę uważać na myszkę, bo ten guzik ten sam mam i on mi się... Jak tylko go kliknę, to automatycznie wyłącza się gra. Tak. To może teraz tajemnicze przejście. Możesz, typie, coś powiedzieć? Halo? Mordo? Teraz może tajemnicza skrzynia. Nie wiadomo, gdzie ta... O, tutaj będzie stała nasza skrzynka. Tutaj mamy może królestwo, jakieś zamki, kaplice. Nie wiem, co to jest. Ale dobra. Obstawiam, że tu... Tak, tutaj jest jakaś kapliczka, taka mała kapliczka. Czy ty fioletowego gluta? Czy to jest Play-Doh? Domino Play-Doh? Play-Doh? Play-Doh! Mordo, czy ty tu postawiłeś Play-Doh? Halo? Mordo? Halo, mordo. Boże, to ma orko. A to są takie Play-Doh... A, bo ty się bawisz nimi jak wiesz, takie drzewo typowe. No dobra, drzewo będzie tutaj. Tutaj będą nasze drzewka, tutaj kulturalnie oczywiście. A tutaj nie wiem, co to jest, to jest jakaś kapliczka znowu, nie wiem. Ten smok gdzieś idzie pokonać jakiś, nie wiem. A teraz walczy z samym królem. Jest walka o śmierć i życie, więc... Dobra, trochę połamał nasze królestwo, ale nie płaczmy. Dobrze, a więc teraz wybiorę nasz kamyk, bo nie wiem, może będzie, może przygnieciemy tego. A, czyli kamyki są po prawej stronie, dobrze. Tutaj mamy jakąś kapliczkę rozbudowaną. A, Max wody mamy przynajmniej. Dobra, nie burz się. Dobra, pokonamy tego to Play-Doh Domino, bo mieliśmy więcej życia od niego. A teraz Życie sobie kupiliśmy. Teraz idziemy pokonać tego mordeczkę. O nie, zginiemy. Game over, czyli zginęliśmy. Musimy jeszcze raz, bo jak widzicie, zginęliśmy. I musimy jakoś, nie wiem, może spróbujmy teraz, albo nie, tą samą taktyką, czyli najpierw domki, żeby się tam jakieś wioski, miasta rozbudowywały. Jeden dom to jeden. Ale teraz nie dajmy wody, choć mieliśmy na maksa wodę, wodę później. Teraz może dajmy drzewa. Wiecie, żeby były lasy tam, gdzie chodzą, żeby gdzieś chodzili tam gdzieś sobie. Dobra, a więc teraz może zrobimy to, żeby było potężniejsze, bo zanim on to Play-Doh wystawi, to ten zamek będzie już rozbudowany. Dobrze. A więc teraz dajmy skrzynkę. A potem wodę może. A nie wiem, czy skrzynka to będzie dobry pomysł na razie. Halo, mordo. O nie, bo kapliczki chyba nie będziemy mogli postawić, bo ona tutaj była. O nie, musimy jakoś to inaczej zagrać. Ale musimy spróbować. Dobra, on stawia to Play-Doh. Teraz zobaczmy tą kapliczkę, czy ona... A, chciałam tu postawić. O nie, ta kapliczka zatonęła. Musimy jeszcze raz, reset. Dobrze, czyli wodę dopiero będzie gdzieś na... Nie na piątym, tylko na czwartym. Czyli woda 4. Gdzie to sobie zapisać? Woda to będzie 4. Chwila, tylko zapiszę sobie, że woda 4. Dobra, zapisałem, że woda 4. O, tutaj woda 4. Nie muszę się martwić o to. Czyli dom pierwszy, bo tam... Po prostu dom pierwszy będziemy stawiać, żeby sobie tam... Żeby wiecie. Dobra, teraz dajmy drzewa i teraz będzie woda, bo woda musi być czwarta, bo tak, bo wtedy kapliczki nie będziemy mogli postawić. A tutaj nie mamy możliwości łopata, prawda? Teraz woda, czwarte. No, mamy tu wodę, teraz stawiamy może kapliczkę. Chyba powinniśmy stawić kapliczkę, żeby ona się już tu rozbudowywała, bo teraz jak postawię na przykład skrzynię, to będzie 2, 3 i 4, ale nie jestem pewien. Mamy tu jakiegoś glutka fioletowego Play-Doh znowu. Znowu postawiłeś Play-Doh na środku prawie. Nie, tu jest środek, ale to... Po co to stawiałeś? Kto pyta? Dlaczego to stawiałeś, mordo?
Dobra, może teraz postawmy sobie, nie wiem, może zaczarowaną skrzynię, a może nie. <clears throat> Może teraz postawimy sobie kulturalnie skałki, nie wiem po co. Może będziemy mogli wziąć je i rzucić w tego diabła, czy co to jest. W ogóle on może tam zatonąć, widzicie? Tutaj ma takie wodą. Wody. Czy on tutaj... Dlaczego lewitujesz? Bo to jest mistrz jogi, dobra? A, mogę skasować diabła. Halo, mordo. Mogę ci skasować? Halo, mordo. Skasować. Dobra, nie kasujemy, bo wiem, że to jest koniec gry, że jak tu kliknę, to już to automatycznie wychodzę, bo po prostu to wszędzie to się pojawia u mnie w grach. Jak gram w gry, to tutaj jest taki, tutaj trzeba pokręcić myszką. Tu zaraz się pojawi, czekajcie. O, tutaj się pojawia, jak to kliknę, to wychodzę z gry. Dobrze, teraz może będziemy mieli zaczarowaną skrzynię skarbów, z której możemy skorzystać później. A na razie to... Co? Co się dzieje tutaj? What? Dobra, tutaj mamy żółtego Play-Doh. Tutaj mamy znowu bijatykę, więc to sobie chyba pominiemy. Dobra, bijatyka skończona, tylko on jeszcze tam go poraził prądem. On zniósł jajo, po prostu se zabierze i teraz nasza kolej. Idź mordo, deczko. I teraz nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, ale no nie wiem, jak źle, to będziemy robić jeszcze raz. No tak. Level up, tutaj coś się zlevel upował, pewnie tam w środku jest tej mapki. Tutaj, o skały tutaj. Max, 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 max. Czyli domu nie zmaksowaliśmy. A był na samym początku, co jest? A teraz walka, dobra, zapomniałem o walce. Tutaj mamy drzewko. Nie wiem. Ja nic nie mówię, bo patrzę na walkę. Dobrze, jest! Teraz do kapliczki idziemy. Czyli nie wiem, co to jest. Kapliczka, Boże święty. Złota zbroja. Dobra. A, myślałem, że klucz sobie kupimy. A, mamy klucz. Skąd mamy klucz? Jajo dinozaura. Nie po co nam ono. Nie wygramy tego, prawda?
A co to za ten easter egg tutaj? Nie wiem. O Boże, Boże święty, nie chce mi się tego robić. Domki na początku, żeby je zlevelować. Na początku teraz spróbujemy drzewka. Nie wiem po co, ale drzewka, bo tak. Teraz może weźmy urocze kapliczki. Tutaj najpierw to jest kapliczka, później zamek, później królestwo chyba. Dobra, teraz może woda, bo woda powinna być czwarta. Bo tam mieliśmy na maksie, tylko powinniśmy dom poprawić i drzewa. Na samym początku to postawiliśmy, a tak to wszystko było inne spoko. To teraz może postawmy to, bo wszystko mieliśmy wtedy spoko, tylko nie dom i drzewo. A więc chyba już wygramy. Chyba już wygraliśmy. Skałę może teraz postawmy. A na końcu to, bo tam za bardzo się chyba nie zmienia. A tam coś się zlevelupowuje tutaj. A <clears throat> jak tam się level upowało coś, tam mieliśmy takie coś, to nie wiadomo, czy tam będzie to. Chyba że wtedy się nie pojawi ta brama. Boże święty, to skomplikowane, widzowie. Bardziej niż tamten nasz odcinek chyba. Dobra. Teraz ostatnie to będzie. Przestań rzucać play, ok? Teraz to idzie tutaj. To się pali, tak, spalisz ich. Czyli ma jeden zabrany. Raz, dwa, trzy, cztery. A teraz piąty. Chyba nie powinien mieć pięciu żyć już. I teraz myślę, że powinniśmy... I teraz chyba, widzowie, to była ostatnia opcja. Chyba że nam dadzą jeszcze jakąś taką bonusową. Czwarta wieża! Myślałem, że będzie już. Jest! Teraz chyba wygramy. Teraz wygramy z tym okropnym diabłem. Tutaj. Ten hajs, miecz. Czy nie będziemy musieli chyba kupować. Albo po prostu kupimy, ale trzeci, albo czwarty, nie wiem. Tutaj. Dzień dobry, król. Ej, w ogóle król ma połamaną rękę i nogę. What the? Mamy klucz. Dziękuję.
Dobra, bombę chyba mamy na tego smoka, jak będziemy tutaj wychodzić. B? Co? Ominął go? To jest 5. Dobra, tutaj mamy skrzynkę. No i ma teraz zbrojkę. No, teraz tylko jedno życie mu zabierało. Nie, no teraz wygra. Dobra. What the... O nie, co to są za dwie kropki? Tutaj na kamerze widać, a tutaj normalnie nie widać. Nie, przegramy. Chyba że coś nam pomoże. Królu, dzięki! Dzięki! Król, dzięki, ale... A nie, bomba będzie do tego skały, a nie pomyślałem. Dobra, teraz miecz. Max, Max. Widzicie to tutaj? Max, Max, Max. Uwaga. O kurcze. Tutaj rzeczy nie widzieliście przez chwilę. Tutaj mamy przecie walkę o śmierć i życie. A. Congratulations! Widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. A my kończymy. Cześć!